Link do naszego Patronite'a w opisie. Dziękujemy Wam za Wasze wsparcie.
Dzień doberek wszystkim! Kolejny poniedziałek i kolejna emisja. Z tej strony Czarno na Białych i dzisiaj, jejku, jak ja dawno chciałem już nagrać jakiś taki odcinek kontrowersyjny. Kimże ja jestem, żeby w ogóle takie tematy poruszać, ale może będziecie mieć przynajmniej jakim, jakąś taką odskocznię od tego co poniedziałkowego śpiewania. Ale najpierw czołówka, a potem będę wam mówić, jakie to wszystko jest w telewizji zło. Więc witam was bardzo serdecznie. Yy, oczywiście nie chodzi mi o to, że teraz będę wam tutaj mówić, jakie to wszystko jest złe, jakie te programy są złe i wcale nie chcę dzisiaj poruszać tematu tylko i wyłącznie Voice of Poland, ale tak naprawdę tych wszystkich programów, bo tam też, tam też są te Mam Talenty, te wszystkie X-Factory, X-Factor bardziej, ale szczególnie się skupić chcę na Voice of Poland, bo to jest taki chyba na dzień dzisiejszy najbardziej taki wokalny program, wokalno-rozrywkowy. E, oczywiście w tych programach nie ma nic złego, każda rozrywka jest dobra. Ja też uwielbiam sobie czasami usiąść z popcornem, z popcornem, czy nie lubię popcornu, ale w ogóle z, z, usiąść sobie wieczorem i po, o, posłuchać, pooglądać, właśnie o tym zaraz powiem, że tam za bardzo nie ma czego, czego słuchać, ale no, jest to pewnego rodzaju rozrywka, więc każda rozrywka jak najbardziej jest spoko, ale o co mi chodzi? Chodzi mi o pewien przekaz i dzisiaj w ogóle nie będzie emisyjnie, tylko tak bardziej psychologicznie. Chodzi mi o taki przekaz, jaka, jaki telewizja nam sprzedaje. Voice of Poland. E, wszyscy wiemy, że od dwudziestego trzeciego września dwa tysiące jedenastego roku ten program jest emitowany przez telewizję polską, przez program T V P dwa, czyli na, tak, po prostu na, na dwójce. Na, w ogóle kiedyś było tak, że jak, się, jak były tylko w domu cztery programy, nie? To tak było, że można było na, na pilocie zawsze była dwójka, to był drugi program, jedynka to był pierwszy program, też tak mieliście? A jak trzeba było przełączyć na T V N, to trzeba było antenę w ogóle przekręcić w drugą stronę, żeby, żeby odbierał Polsat i T V N. Ale to abstrahując od, od tematu. No więc e, Telewizja Polska od tamtego czasu emituje e, nam ten właśnie program rozrywkowy i to, co chce nam e, no, sprzedać ta telewizja, e, to głównie chodzi o to, że jest to na dobrą sprawę W Polsce, na świecie jedyna droga do zrobienia muzycznej kariery, do, do, do spełnienia się właśnie, jeżeli chodzi o śpiewanie, do takiego, do takiego, do takiego... To jest jedyna droga, żeby w ogóle poczuć się szczęśliwym, jeżeli chodzi o śpiewanie. To właśnie nam sprzedaje telewizja. E, nic złego, podkreślam, nie ma w tej rozrywce, pod warunkiem, że nie jesteś artystą, który marzy o karierze scenicznej, który w, który w ogóle marzy o tym, że, może inaczej, nie o karierze, nie o karierze scenicznej, ale o tym, marzysz o tym, żeby robić coś w życiu ze swoim głosem. Chcesz pracować wokalnie, chcesz może nawet zarabiać śpiewając. I super. I właśnie w ogóle podziwiam, że masz na tyle odwagę, żeby iść w tę stronę, bo to jest no masakrycznie ciężki kawałek chleba. Ale to, co robi telewizja, to sprzedaje tobie takie, takie właśnie takie, takie przekonanie, że to jest jedyna droga, żeby takie coś osiągnąć. Chciałbym wam e, coś przeczytać, słuchajcie. To jest takie coś, może, może wam to trochę uświadomi. jedenaście edycji programu Voice of Poland. Proszę bardzo. Pomyślcie sobie teraz na szybciocha. jedenaście finalistów, jedenaście zwycięzców programu Voice of Poland. Czas start. Ile wymyśliłeś? Ile teraz ci przyszło nazwisk do twojej głowy? Jeżeli e, wymieniłeś jedenastu, to napisz w komentarzu, że to zrobiłeś i najlepiej to w ogóle je teraz w tym momencie szybko komentuj, szybko komentuj i pisz, co to są za nazwiska. Jeżeli naprawdę wymieniłeś jedenaście nazwisk, to naprawdę szapoba. Albo jak to powiedział kiedyś mój serdeczny przyjaciel na studiach, Cipis Bas. E, kochani moi, przeczytam wam właśnie e, tychże uczestników, którzy wygrali Voice of Poland. Będę jechał chronologicznie. Damian Ukeje, Natalia Sikora, Mateusz Żyłko. Mateusz Żyłko mi świta, Mateusz Żyłko ok, znaju, znaju. E, Juan Carlo Cano, Aleksandra Nizio, to oczywiście tylko wszystko Polska, nie? Krzysztof Iwaneczko też mi świta, Mateusz Grędziński, Marta Gałuszewska, Marcin Sójka, Alicja Szemplińska, Krystian Ochman. To teraz było e, chyba Krystian Ochman jako jedenasty, tak? Rozumiem, e, wygrał w, w ostatniej edycji. Kochani, oglądam. Krystian Ochman też mi świta, bo to najświeższy finalist, finalista, ale też tak nie bardzo. Czy jak ja czytam te nazwiska, to macie teraz takie w głowie, o, gwiazda za gwiazdą po prostu. To są, to są zwycięzcy. To nawet nie są półfinaliści, czy nawet to nie są finaliści, to są zwycięzcy. A teraz wam przeczytam kolejne nazwiska.
Tomson i Baron, Edyta Górniak, Urszula Dudziak, Michał Szpak, Margaret, Kamil Bednarek, Patrycja Markowska, Grzegorz Hyży, Piotr Cugowski, Andrzej Piaseczny, Maria Sadowska, Natalia Kukulska, Marek Piekarczyk, Justyna Steczkowska, Kaja Nergal i Ania Dąbrowska. To są z kolei trenerzy, czyli osoby, które siedzą na tych fotelach. To chyba nie trzeba już tłumaczyć i, i wyjaśniać, kim są te osoby, skąd się wzięły i co robią, bo każdy te osoby zna i kojarzy. Dlaczego? Gdyż telewizja tworzy takie programy, kochani, tylko po to, żeby celebryci mogli zarabiać. Straszna prawda, ale niestety nie tyle co celebryci, ale też telewizja. Telewizja zarabia na waszych zgłoszeniach, zarabia na tym, że, że mają właśnie celebrytów. Tym celebrytom, celebrytom oczywiście płacą ogromne pieniądze za to, że oni tam są. Promują cały czas te ich nazwiska. Jak widzicie, promują właśnie te nazwiska, bo to te nazwiska, jak powiedziałem, to od razu wam świtało w głosie, kim są te osoby. Jak czytałem finalistów, no ni cholery, coś tam świta, a to, to jest tylko Voice of Poland, jedenaście edycji. Nie wspomnę już o X Factorze. Mamy tam Podsiadło, mamy jeszcze jakichś innych zwycięzców, mamy Kamila Bednarka, okej, ale kochani, to jest tak samo jak w Totolotka, nie? Wiemy, że Totolotek to jest po prostu, jak ktoś wygra szóstkę, no to, no to czad w ogóle, jak ktoś wygrał szóstkę, no, no to graj, grajmy wszyscy, tak? Bo, bo, bo ktoś tam wygrał szóstkę. Nie, to jest cały czas loteria. I zobaczcie, ile na świecie jest tych kuponów, ile razy, ile jest milionów już tych losowań Totolotka, a cały, a cały czas nie mamy szansy, nie mamy szansy wygrać. Nie mamy szansy wygrać. To nie jest tak, że idziesz do Voice of Poland, wygrywasz program, jesteś sławny, jesteś po prostu celebrytą. A teraz kolejne, co, wam, czym, co was może teraz zdziwi. Czy naprawdę uważacie, że bycie celebrytą, że w ogóle, że to, że to jest cel śpiewania? Czy uważacie, że takie clue, jeżeli się na przykład szkolicie w śpiewaniu, w wokalistyce, kochacie śpiewać, to jedyne, co was może spełnić, to jest bycie celebrytą, to jest bycie w telewizji. To też wam sprzedaje telewizja i ten program. Przyjdź do Voice of Poland, a my po prostu pokażemy cię w telewizji i zarobimy na tobie kupę hajsu. I na tym to się skończy, po pierwsze. Ewentualnie dostaniesz ten kontrakt, bo w ogóle tam jeszcze jest tak, że podpisujesz z tym programem, z tą telewizją jakieś specjalne umowy, że przez jakiś czas nie możesz czegoś zrobić, nie możesz tak naprawdę wypłynąć, tam się czeka czasami rok, żeby w ogóle wyjść z tej telewizji, żebyś mógł podpisać umowę z inną wytwórnią, która może właśnie coś więcej w tobie widzi, jesteś z nimi związany, związany na jakiś czas i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
To robi z nami właśnie ta telewizja. I teraz znowu są kolejne nabory, jakieś tam mam talenty i tak dalej, i tak dalej. I znowu szukają tych ludzi, na których oni będą mogli tę machinę znowu nakręcić, nie? Żebyśmy my oglądali, żeby telewizja zarobiła i wmawiała wam, że zrobimy z was po prostu gwiazdy i celebrytów. I, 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 i że to jest jedyny cel, który da nam szczęście, jeżeli chodzi o w ogóle o, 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 o śpiewanie. A gdzie są w ogóle te wszystkie koncerty? Gdzie jest tworzenie muzyki? Gdzie są jakieś w ogóle... Przecież jest masa rzeczy. Gdzie jest teatr muzyczny? Ja, słuchajcie, jestem mega spełniony w swoim zawodzie. Nigdy w życiu nie poszedłem do, do Voice of Poland i też moi, moi czasami przyjaciele, którzy są spoza zawodu, mówią: Arek, a dlaczego ty nie pójdziesz do Voice'a? Czemu nie, nie zaczniesz tam śpiewać? Przecież no w, w miarę fajnie śpiewasz, masz jakąś wiedzę na temat tej wokalistyki. Czemu ty tam nie pójdziesz? No właśnie dlatego. Bo ja jestem spełniony, przecież ja zarabiam na tym, że ja śpiewam, na tym, że ja mogę występować na scenie, koncertuję czasami, występuję w teatrach muzycznych i, i się mega w tym spełniam. Nigdy, słuchajcie, nie byłem w żadnych z tych programów. Nie potrzebowałem Voice'a i T V P i tak dalej po, po to, żeby spełniać się w swoim zarobie. I mało tego, żeby nawet zarabiać. Nie mam też jakiegoś takiego oparcia, żeby być jakimś mega wielkim, sławnym celebrytą. Jeżeli chodzi o tą taką celebrację twojego nazwiska, to niejaki oczywiście też nie został wypromowany przez żaden z, progr- z programów, bo wtedy programy jeszcze nie istniały, ale Zbigniew Wodecki, który powiedział sam w jednym ze swoich wywiadów coś bardzo mądrego. Jeżeli chcesz e, osiągnąć sukces jako artysta, to nie idź na lep komercji, bo jeżeli masz być popularny i ma ci się udać w ogóle e, tobie jako artyście, to tak będzie, to tobie się uda. Determinacja, ciężka praca i sukces, a nie na skróty, bo komercja wyciśnie ciebie jak cytrynę i po prostu wyrzuci, tę skórkę po prostu potem wyrzucą, a pieniądze zostawią w swojej kieszeni. Przemyślcie sobie to, kochani. I ja wiem, że teraz to wszystko jest tak mega nakręcone, jeżeli chodzi o, o, o w ogóle całe te programy, o to wszystko, że to jest mega nakręcone przez telewizję i to się teraz wszystko obraca. Ile ja mam takich też e, uczniów, którzy do mnie gdzieś tam piszą albo wysyłają nagrania i się pytają, czy to nagranie aby jest dobre, żeby je wysłać e, do telewizji. Twoje nagranie jest super, twoje nagranie jest mega, dlatego nie wysyłaj jego do, do telewizji, tylko zrób z tym coś lepszego, coś dużo większego niż wysłanie tylko do telewizji A to jest nic innego jak takie trochę sprzedanie się, no niestety. No nie wspomnę już o poziomie tych programów, które są mega niskie. Przyjmują tam naprawdę, to jest to, to lotek, tam jest około trzydziestu tysięcy nagrań, jakie ludzie wysyłają na, jed-, na jedną edycję. Oni to wszystko na pewno przesłuchują każde jedno i teraz wybierają najlepsze. Przecież tam jest wokalna tragedia. I mam tylko nadzieję, że, że rozumiecie, o co mi chodzi, bo rozrywka jest super, naprawdę, rozrywka jest super, tylko nie dajcie się tak omamić temu wszystkiemu, bo jest milion innych naprawdę bardzo fajnych, pięknych, ciekawych dróg do spełniania się na tej artystycznej drodze. I to wcale nie musi być telewizja, to wcale nie musi być Voice of Poland. I teraz, jeżeli ktoś z T V P mnie ogląda, no to będzie hejt, nie? Bo oglądalność im spadnie. Nie spadnie. Mój kanał ma tylko czterysta pięćdziesiąt subskrypcji. Nie zrobię wam żadnego kuku, spokojnie. Komentujcie, co wy o tym myślicie. E, zobaczę, jakie jest w ogóle zdanie tych osób, które oglądają mój kanał, którzy, którzy oglądają te moje emisji-, emisyjne poniedziałki. I dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych programach. Co myślicie właśnie o tym takim podejściu skomercjalizowania dzisiejszych artystów, młodych artystów, którzy chcą robić coś w tym zawodzie i myślą, że jedyna droga to tylko komercha i telewizja. Dajcie znać, co myślicie. No i to by było na tyle. To taki dzisiaj odcinek, wiem, mało emisyjny. To nie jest tak, że mi się kończą tematy, bo tematów jeszcze mam masę, jeżeli chodzi o emisję, ale zawsze tak stwierdziłem, że sobie zrobię coś takiego, takiego właśnie <laughs> komercyjnego. Nie żartuję, oczywiście. Nie, nie lubimy komercji. Ja to robię dla was, żebyście mm, no, wybierali zawsze dobre drogi. Żebyście wybierali zawsze dobre, dobre drogi i nie mówię tego dlatego, że jestem jakimś niespełnionym artystą w telewizji, jakimś, że nie jestem celebrytą. Właśnie mówię wam to dlatego, że nie jestem celebrytą, a jestem artystą spełnionym. Yy, może z tego też trochę weźcie przykład. Dzięki wam bardzo. Jeżeli się podobało, dajcie lajka. Jeżeli było ok i chcecie być na bieżąco, to kliknijcie w czarno-białe kółeczko pod moim tutaj filmem, w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I mamy też Patronite'a, kochani. Jeżeli chcecie, możecie nas wspierać, klikając w link w opisie. Tam jest link do naszego patrona. I ogłoszonko na koniec, jak zawsze, nabór. Robimy nabór dla osób w wieku trzynaście osiemnaście lat. Zapraszam wszystkich do nas na lekcje, darmowe lekcje śpiewu, słuchajcie, dla osób w wieku trzynaście osiemnaście lat. Możecie napisać w komentarzu, możecie napisać maila na czarno na białych małpa gmail kropka com, ten mail też tam jest w opisie, albo u nas na Facebooku jest masa informacji, jest taki czarny plakat i na Instagramie też, gdziekolwiek nas, nas nie znajdziecie, jest informacja o naborze dla osób w wieku trzynaście osiemnaście. Dzięki Wam bardzo i niech moc nieskomercjalizowana zawsze będzie z Wami. Pa!